26 marca. Wolna sobota, panie. A ja, kurwa, spodobał mi się ten dziesiątak wczoraj naprawdę i tak rzadko to robię, ale jestem za drugim. Chodzę, szukam. No, część terenu mam obleciane, kurde, i wlazłem w łąki. I w łąkach, kuźwa, coś białego takiego fajnego jest. O, widzę widlicę. Taką. Dalej co tam jest? Odnoga. Nawet dwie. Kurwa. Ja cię. Czternastak. A biały? Sprzed 2 lat to nie jest z zeszłego roku. Ale żeś się tyle uchował. Ja cię. <laughs> Kurde. Nieduży, młody byniek, ale już czternastak. O, to taki bonusik, bo my dalej szukamy. Ohoho. Nie, nie. To nie jest koniec.